Dzień dobry, dzień dobry, cześć, witam was serdecznie, moi kochani. Słuchajcie, dzisiaj wybywamy znów z tej bazy, ale tym razem na poważnie, ponieważ bardzo... E, dobra, inaczej, zbiorę w międzyczasie ziem- ziemniaki, to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, bardzo chcieliście, abym e, zwiedził Scrap City z chłopakami. Ja wiem, gdzie jest to Scrap City mniej więcej, ponieważ kiedy wracałem e, po ostatnim odcinku z chłopakami właśnie, to się na to natknąłem. W ogóle wielka prośba do ciebie, zostaw łapę w górę, no nie, zostaw łapę w górę, niech ten film poleci, poleci dalej e, w świat niż tylko do e, osób, które są zainteresowane. Pomoże mi to bardzo, bo ostatnio jest kiepsko, powiedzmy e, szczerze sobie. E, ale słuchajcie, lecimy do Scrap City, polecimy e, niesamowitą drogą, ponieważ e, na, najpierw tak, w ogóle jak widzicie ziemniaki są zebrane, ziemniaki są zebrane, dużo ziemniaków jest zebranych, ponieważ, e, no nie oszukujmy się, ja wiem, co tam na mnie czeka, czeka na mnie tam mord, śmierć, e, itemy, o, itemy też są super, prawda, prawda, no ale takie właśnie rzeczy jak mord, śmierć e, i itemy, to, to, to potrzebujemy po prostu zie- ziemniaczków, nie ziemniaczków, jedzonka i innych takim rzeczy. Mamy pomidory aż pięć. Ej, i serio, to jest moje jedyne jedzenie. Jak widzicie, w ogóle tu stoi nowa maszyna latająca. Nie pokazałem wam, jak się je buduje, z bardzo prostego powodu. W ogóle Hades może najpierw e, wejść tutaj nawodnij naszą farmę, żeby tu coś rosło, tak właściwie, bo, bo przydałoby się, żeby coś rosło. E, Okej, widzę, że tamte są już napełniane, tutaj wszystko jest zalane, super. Nie pokazywałem wam budowy tego, ponieważ to był twardy poradnik, ale to po prostu lata i tyle. To po prostu lata, bardzo mnie to cieszy, że to lata, e, ponieważ, e, no nie oszukujmy się, z tym e, jest, miałem zawsze największy, e, największy problem, a teraz możemy, powiedzmy, szybko e, przemieszczać naszą e, krainę. No dobra, nie oszukujmy się jednak tak, może nie do końca szybko, ponieważ ten świat jednak musi się załadować. Mam nadzieję, że wrócę kiedyś do naszej... E, naszej wioski X D. Tutaj powinienem wybudować taką gigantyczną wieżę, tak swoją drogą, dzięki której będę wiedział, gdzie jestem na mapie, nie? Ale patrzcie, widzimy całą, cały, cały świat, więc bardzo, bardzo to jest fajne. Właśnie, jeżeli chcecie wybudować sobie taki pojazd latający, to jak wpiszecie, jak wpiszecie Scrap Mechanic Survival, e, Scrap Mechanic Survival Flying e, Vehicle, to yy, znajdzie wam to i tyle. No jakby nie, nie będę was tutaj oszukiwał, że jest to autorski projekt, bo, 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 bo nie jest i, i tyle. Dobra, tutaj jest jeden z tych dużych, tych, tych dużych giga ziomeczków do przeszednięcia sobie, bo ja wiem, że to gdzieś w tą stronę trzeba było latać. Przy okazji, no popatrzymy sobie, jak ten świat wspaniale wygląda. Szkoda tylko, że, e, no nie wiem, nie ma jakichś ciekawych update'ów. To byłoby super, powiem wam. Tam jest trójeczka, e, tam jest, e, tam jest inny, dobra, czyli musimy polecieć e, troszeczkę, ojojoj, no tak, bo to na przyciskach się troszeczkę bardziej e, skręca i tak dalej. Dobra, bo tutaj mamy ten do brokułów, tutaj skręcamy. Pyk, pyk, pyk. Dobra, weź, weź wyrównaj lot, weź wyrównaj lot, weź wyrównaj lot. Bardzo mnie to boli, że tutaj nie ma żadnego, mm, żadnego czego, jeny. E, no, że nie, nie mamy tutaj opcji posiadania e, silni, znaczy silnika jeny, no wiecie, tego cacuszkowca do trzymania paliwa. Przestań lagować! O, najgorzej, te lagi są naprawdę słabe, złe i niedobre, ale to gdzieś było w tamtym, tamtym kierunku te Scrap City, więc zaraz, zaraz powinniśmy być e, przy nim. O, Mayday, Mayday, bo, bo już bym przeleciał. Halo, halo, oj, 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 moment, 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 musimy wystabilizować lot. Mamy Scrap City, słuchajcie, jest Scrap City. Ja teraz tutaj próbuję tylko, tak wiecie, wyrównać sobie lot i ej, o dziwo, całkiem nie musiałem doładowywać paliwa ani razu, ej, to jest super. Dobra, jest Scrap City, moi kochani, w końcu, nareszcie, bo bardzo wam zależało na tym, żebym wam pokazał je i żebym tutaj przyleciał, chociaż wy pewnie już widzieliście z dwadzieścia razy tutaj. To jest Scrap City, słuchajcie. To jest właśnie cel naszej podróży. Tylko czy ja chcę się bawić, wiecie, jak w jakieś mega, w mega bicie się z ludźmi, czy nie? Komponent kit, o, dzień dobry, raz, dwa, o, ojej, zlagowało mnie tutaj, dobra, weź umrzyj, jeny, wystraszyłem się, nie wiem czemu tak właściwie. Ej, szczerze, to chyba wolę to zbierać od razu, to jest za... no ale nie chce mi się trochę też tego zbierać, to jest problem. Ale inaczej będzie mi lagowało, dobra, zbierzmy sobie jedno, bo nie wziąłem żadnego budulca właściwie, to też jest X D. X D ja, czaty, X D ja, czaty, naprawdę, nie, do, dobra, żartuję, bo to brzmi, jakbym na live nagrywał, a nie jest tak. Okej, najchętniej to ja bym to zaparkował gdzieś na dole, no nie, ale tak... Um... Dobra, tu jest antena, tu jest ten, dobra, trafimy tutaj. Um, weźmy shotguna może, bo my się bardzo mało bawimy tymi innymi broniami, więc warto byłoby, dobra, tutaj jest e, pyk, ładnie, co my tutaj mamy? Komponent kit w ogóle, tutaj same kity, na, kity wy, wylatują, więc super. E, tu jest jakiś kołowrotek chomikowy ten, ej, bardzo ładne przejście tak właściwie. Tutaj muszę pochwalić budowniczego, prawda? Dzień dobry. Czy jest tutaj ktoś? Czy ktoś chce dostać szybki wpierdziel ode mnie?
Uuu, ta, i tam jest robocik, dobra, ale my możemy dalej tą rurą pójść, to ja bym chciał tą rurą pójść w takim razie. Skoro możemy, ej, bo to jest, uuu, ale kozak, ej, to, i to jest naprawdę fajne, bo jak widzicie, to te budynki są połączone. Dzień dobry, oje, nie, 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 nie ciebie, nie ciebie, nie ciebie, dobra, pyk, nie macie. E, shotgun też się tu da, tak, tak, shotgun, shotgun jest super, super, mamy duże bateria, okej, mamy tutaj baterię, tutaj jakiś balkonik, ale szczerze, no nie wiem, no liczyłem, no co, że coś więcej tutaj będzie po tym mieście, a tutaj tak na... No tak wiecie, jest, ale nie, nie, nie to okej, super marchewka. Dobra, ej, no, dobra, inaczej, w tym momencie marchewka jest super, bo nie mamy jedzenia. Nie mamy dużej ilości jedzenia na tej wyprawie, więc sponio, sponio byku, sponio, sponio. Dobra, dobra, idźmy na jakiegoś czerwonego robota. Dobra, pyk, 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 pyk. E, nie, nie. No to może jednak amunicję dostanę, bo w tym tempie to ja, w tym tempie to ja, ja za bardzo tej amunicji nie będę miał, jak będę tak strzelał. A raczej nie strzelał. Dobra, no ej, halo, no serio? Tutaj nic więcej nie ma, tak ten. Woda ziemna, dobra, wezmę tego. We, we, wezmę to po prostu, aha, tu jest zejście, my jesteśmy, my jesteśmy całkiem wysoko, słuchajcie. Kurde, dobra, gdzie jest tu zejście na dół może? To wygląda jak schody do góry, schody do raju, schody do nieba. Ej, ja bym wylądował na dole najchętniej w sumie. To byłoby najbardziej sensowne rozwiązanie, szczerze mówiąc. E, bo coś tak czuję, że ja zapomnę o tym. E, wiecie, że ja, mi, mi wypadnie z głowy, gdzie ja zaparkowałem. Dobra, duży budynek znajdzie się, nie? E, dzień dobry, dzień, dzień, dzień dobry. Dobra, pyk, pyk, no... No dobra, może, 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 może jednak z tego będziemy strzelali. Okej, mamy wielkie miasto, tu coś zostało zżarte, okej. Mm-hmm, dobra, tu możemy wejść sobie, no ale na, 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 na razie powiem wam, że a, na razie to nie jestem, powiedzmy, jakoś mega zachwycony z tej lokacji, bo nic nie znaleźliśmy. Czerwonego robota nie mam. No i tak wiecie, no i tak, tak, o, tam była skrzyneczka, ale same zielone są tu, no ja myślałem, że no okej, komponenty zawsze się przydadzą, no to niech będzie. Komponenty są super. Mm, co my tu jeszcze mamy? No może znajdę coś ciekawego w końcu. Ziemniaki, dobra, ziemniaki wezmę, bo ziemniaki się przydadzą, ale... Ale mogłoby tu być coś ciekawszego, może nie? Ej, tu jest jakiś podziemny parking czy coś takiego, a przynajmniej tak to wygląda, to może tutaj coś będzie. No okej, dobra, fajnie, fajnie, rozumiem. Rozumiem aluzję. A co my tu mamy? Paliwo spoko, paliwo to jest ta z lepszych rzeczy tutaj. Dobra, weź tutaj umrzyj sobie, ziomeczku. Okej, tu możemy zejść na dół, tutaj możemy to rozwalić. Strasznie marnuję ziemniaki, ja wiem, zdaję sobie sprawę. Ale mamy tego tyle, że szczerze to się nie boję za bardzo. Okej, dostaliśmy szkło. Hmm.
Okej, dobra, fajnie, fajnie. A to coś więcej? Nie? Może? Nie, nie. Ej, naprawdę ja myślałem, że tu będzie na przykład ej, dużo tych robotów, nie? Jakaś giga armia, ej, dużo czerwonych robotów, no bo tak, tak mi się wydawało, nie? Że tutaj może być, no co, no tu jest spalony las. No na razie tutaj nawet nie ma strzelających robotów, no to tak nie, powie, nie powiedziałbym, że to jest jakieś mega nieziemskie, no szczerze mówiąc. No tutaj się gdzieś tam pulta jakiś robot. Halo, jest tu coś ciekawego. Dobra, przejdźmy się, może gdzieś na ulicy znajdziemy czerwonego robota, no bo ja wiem, że one tutaj występują, ale... No ale tu nie. W moim przypadku one nie występują. Dobra, lecimy dalej, ja wiem, że coś z niego wypadło. Uuu. Jest tu ogień, dobra, to tutaj się coś, coś więcej się zadziało niż e, zniszczone budynki. Dobra, ziomek, zio, zio, ziomek, tak słabo ty stoisz na warcie, nie powiem, bo to tak idzie sobie taki Hades, który jest nubem, nie wiem, idzie sobie i o, dzień dobry, dobra, pyk, pyk. Dobra, o, tu jest przejście jakieś, ale może... Okej, czyli tutaj też nic nie ma. No ej, jestem zawiedziony tym miastem, halo. A wy chcieliście, ej, weź chłopaków i ten, weź chłopaków i idźcie do Scrap City. No ale to Scrap City jest totalnie bez sensu, szczerze mówiąc. Okej, tu jest jakiś parkier, okej, tutaj jest wejście wyżej. Ciebie zabijamy, tyś, tyś, pyś, pyś, pararara, bam, bam, bum. Tam jest jakaś skrzynka, ej, tam są dwie skrzynki. O, i znaleźliśmy go, w końcu jest duży robot. Czy tam jest, co tam jest w ogóle? Bo tak chciałbym się dowiedzieć, czy ja spadnę, nie. Ej, o, są dwa czerwone roboty, słuchajcie, patrzcie. Oj, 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 ej, walczmy z dwoma naraz. Walczmy z dwoma naraz, bo czemu by nie? O, mm. O nie! Oj, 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 pyk, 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 pyk. Dobra, ej, dobra, to, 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 dobra, to, to tutaj się stał, stał mały problem teraz. Pyk, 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 oj, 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 ła, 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 przestańcie mi bić, żartowałem tylko, jesteście super, jesteście giga. Oj, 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 dobra, dobra, <laughs> dobra. Tak nie miało być, miało być kompletnie inaczej, słuchajcie, no. Ajajajaj, no to fajnie, Hades. Fajnie, pyk, pyk, pyk. Trzy wielkie roboty! Zostawcie mnie! O, dobra, jeden wysadzony. Dobra, pyk, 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 pyk. Wow, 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 wow. Ej, ale wy nie bijecie tak mocno, jak myślałem. Serio, myślałem, że mocniej. O, dobra, i dobra, dobra, bije, bije, żartowałem. Bijesz, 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 jednak, jednak bijesz. Jednak bijesz i do góry, do góry, do góry, może go zablokowałem? Nie, nie, dobra, tu są jakieś inne małe złe cośki.
Szybko, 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 trzeba zjeść, trzeba, trzeba zjeść, trzeba zjeść, trzeba zjeść. A, bo mi kanapki dają ten. E, ta, dobra, dobra, raz go walnęliśmy, super, dobra, zostawiamy, lecimy w górę. Dobra, jest, o nie, dobra, no jednak nie. Jednak nie, a woda jakaś, jakaś woda? Pyk, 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 dobra. Zost- uderzyliśmy trzy razy. O, ty jesteś bardzo blisko, ziomek. Ty jesteś giga blisko i tu jest woda. Czy wy wchodzicie do wody? O, dobra, sprawdźmy to, bo w sumie nie mieliśmy okazji tego sprawdzić. Czy wy wchodzicie do... A, oj, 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 nie pluj na mnie. Gościu, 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 gościu. Eee, dobra, ty nie jesteś frajer pompka jednak. Ej, on wybucha, wybucha! Dobra. Wow, ej, dobra. Ej, no dobra, trzech robotów czerwonych naraz, to jednak, no się nie spo... No, znaczy inaczej, widziałem, że one tu są, ale nie sądziłem, że walka z nimi będzie taka ciężka. Ale mamy nowy klucz do tego, do tego cacuszkowca, jak mu tam to jest, no, Warehouse Key, no nie, więc e, super, znaczy dobra, nie wiem czy super, ale... Ale mamy, a bo ty tutaj się zablokowałeś gdzieś, kumpel. Kumpel, ty się gdzieś zagubiłeś. A, dobra, już cię zabiłem, serio? Serio, really? Naprawdę? Serio? A bo ty pewnie dostajesz od tamtego z wybuchu i dlatego się tak poskładałeś. Ale to nie zmienia faktu, że tutaj no tak, no wiecie, no tak liczyłem naprawdę na dużo więcej. Liczyłem na dużo więcej tutaj, a tutaj jest troszeczkę skrzynków. No nawet nie jakoś mega dużo. Nie wypadają nam stroje, a chciałbym w końcu też, nie wiem, jakieś stroje dostać. Um, no nie wiem, no to jest Scrap, Scrap City jest takie nudne. Pff. Ja, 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 jak najlepiej ten, jak najlepiej e, nazwać to, tą lokalizację? Ona jest nudna. Ona jest giga nudna. No i tak tych skrzynek jest mało, robotów jest mało. Jak byłoby tego wszystkiego więcej, to byłoby, o, to, o, o, ba, banan i pomidor super, dobra. To, to jednak fajne jest Scrap City, jednak jest super. Ja jednak się cieszę, że tu przyszedłem, naprawdę. Jestem, no ale no patrzcie, no jest tu pusto tak naprawdę. Jest tu parę, e, parę rzeczy, no nie, a jest tu, jest tu kilka naprawdę rzeczy, kilka budynków, które można było już zobaczyć dużo wcześniej. Ja tu chyba byłem, bo tutaj są trupy robotów tak właściwie. E, mogliśmy to zobaczyć dużo, dużo, dużo wcześniej. No też tak... No, no, no wiecie, ja wiem, że ja marudzę, ale ja mam pełne prawo do marudzenia w tym przypadku, no nie? Bo tak się jaraliście tym Scrap City, a tutaj no, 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 no nie ma nic, nomć, nomć. No dobra, moi kochani, słuchajcie, no nie ma tutaj nic, ja tu jeszcze polatam, pozbieram pewnie jakieś te skrzyneczki. E, no i widzimy się w kolejnym filmie, trzymajcie się do kolejnych filmów, no i hej, papa, pa, cześć, kocham was. Mua.